Powiedz, y, dwie walki przegrane, na pewno czujesz lekki niedosyt i chcesz udowodnić, że jednak potrafisz zwyciężyć.
Zdecydowanie. Mam głód zwycięstwa.
Okej.
Tak to można nazwać. Całe życie wygrywałem w swoich dyscyplinach, w swoim sporcie. I myślę, że jestem gotowy i przygotowany na to, żeby kontynuować passę.
Okej. Y, Walka y, z Kacprem Błońskim bardzo zacięta. Powiedz, ciężko pewnie było się pozbierać po takiej y, przegranej i, i chciałbym zapytać właśnie, co czułeś po tej walce, bo była bardzo wyrównana i przegrałeś, ale ledwo, ledwo.
Wiesz co, ja czuję, że przede wszystkim dałem super show ludziom, nie? Z Kacprem, bo to jest obopólna e, zasługa. Daliśmy ludziom, no według mnie jedną z najlepszych walk, jakie były dotychczas na fejmie i mogę to śmiało powiedzieć, bo oglądałem chyba wszystkie. E, nie czułem jakoś e, po tym jakieś zawiedzenia, to tak kwestia doświadczenia, które teraz już nabyłem e, i tyle, no. Tak się...
Pamiętajmy, że Mateusz miał wtedy miesiąc przygotowania, co tak naprawdę to są trzy tygodnie, bo ten ostatni tydzień to już jest tam do wyrzucenia.
Niecałe nawet, tak?
E, Więc i tak się bardzo dobrze pokazał na swoją pierwszej walce, bo ja tak jak mówisz, był tam praktycznie remis.
No właśnie, i chciałem właśnie zapytać y, o treningi, ile razy po prostu w, ty- w tygodniu trenujesz i gdzie?
E, Trenuję w Uniku pod okiem Szyszki, którego pozdrawiam serdecznie, mój mentor. Em, I pytanie było ile razy? Ile razy w sumie codziennie.
Tak, ile razy w tygodniu?
Codziennie po kilka razy nawet dziennie.
Ile wlezie?
Okej.
Ile wlezie, no jak się zregeneruję, to, to jestem na sali.
Czyli czuję, że teraz do tej walki będziesz, można powiedzieć, najbardziej przygotowany, jeśli chodzi właśnie o trening.
Oj, zdecydowanie.
Okej.
Zdecydowanie. Sobie nie będę miał na pewno nic do zarzucenia.
Dobra, ostatnie pytanie, powiedz, yy, na jaką walkę najbardziej czekasz właśnie podczas tej gali najbliższej w Gliwicach?
Na swoją. Skupiam się tylko na swojej. E, Jeszcze jestem bardzo ciekaw e, Marcina Dubiela z trąbą, bo też Marcinowi w przygotowaniach pomagam i znaczy razem po prostu trenujemy, więc
Dobra. Dzięki bardzo, dzięki.
dzięki. A i Pasuta jestem jeszcze ciekaw.
Okej, dobra, dzięki.
Dzięki.